Cześć, czy zdarzyła Ci się taka sytuacja, że trzy razy wpisujesz poprawne hasło do swojej strony, no i żadne nie wchodzi? Klasyczna sytuacja, zapomniałeś hasła. No ale jeżeli chcesz je odzyskać i odzyskać dostęp do swojej drupalowej strony, no to jest na to kilka sposobów, które właśnie pokażę Ci w tym filmie. Cześć, ja nazywam się Bartek Filipiuk i jestem tech leadem oraz deweloperem w firmie Droptica i od ponad dziesięciu lat zajmuję się wdrożeniami systemu Drupal dla klientów z Polski, jak i z zagranicy. No i dzisiaj właśnie pokażę Ci, jak odzyskać dostęp do swojej drupalowej strony, a jest na to kilka sposobów. Pierwszym, najprostszym sposobem jest wykorzystanie wbudowanej funkcjonalności Drupala, jaką jest formularz odzyskiwania hasła. Na każdej drupalowej stronie on jest od razu dostępny, no i tutaj, gdy masz formularz do logowania, wpiszesz złe hasło, no to oczywiście dostajesz komunikat, że hasło jest niepoprawne i trzeba coś z tym zrobić. Wpisać poprawne bądź dostać, uzyskać dostęp w inny sposób. No i tutaj jest formularz ustaw nowe hasło, gdzie trzeba wpisać adres e-mail użytkownika bądź jego nazwę. No i na ten adres e-mail zostaną wysłane instrukcje, jak odzyskać dostęp do naszej strony. No i przykładowo, jak użyję tutaj e-maila ze swojego konta administracyjnego, zachowaj, dostaję komunikat, że e-mail został wysłany. No i tutaj w swoim kliencie pocztowym widzę, że jest nowy mail. No i tutaj jest link do właśnie odzyskiwania hasła. Trzeba w niego po prostu kliknąć i podążać za instrukcjami. No i tutaj jest formularz resetu hasła. Wystarczy kliknąć login i jesteśmy od razu zalogowani na danego użytkownika. W tym przypadku jest to admin. No i tutaj mogę zmienić hasło na jeden, dwa, trzy. Oczywiście takiego hasła nie ustawiamy na serwisach produkcyjnych. No i zapisuję. I tym sposobem moje hasło zostało zmienione i dostęp odzyskany. Problem pojawia się wtedy, gdy na naszej drupalowej stronie, na serwerze nie mamy zainstalowanego serwera S M T P, czyli takiego serwera, który służy do właśnie wysyłki e-maili na dane konto. No jeżeli tego nie mamy, no to musimy użyć innego sposobu odzyskania dostępu do drupalowej strony. Oczywiście takich sposobów jest parę. No i teraz pokażę Ci od takich trudniejszych do trochę prostszych, zależnie od tego, do czego masz tak naprawdę dostęp. W tym przypadku powiedzmy nie było dostępu do S M T P, no ale może masz dostęp do bazy danych. No i to hasło można zmienić bezpośrednio w bazie danych. No do niej musisz mieć dostęp na przykład prze-, poprzez phpMyAdmina, który jest dostępny od razu, jeżeli zainstalujesz stronę lokalnie na D D E V-ie, bądź jeżeli masz to wszystko na serwerze, no to prawdopodobnie masz tam phpMyAdmina, czyli też masz dostęp do bazy danych. Oczywiście login oraz hasło też musisz do niej posiadać, no i musi być ono poprawne, żeby się zalogować. No ja jestem tutaj już zalogowany właśnie do phpMyAdmina.
Tutaj jest moja baza produkcyjna. No i tutaj jest taka tabela, która nazywa się Users Fields Data. No i tu są dane wszystkich użytkowników, no i między innymi jest też pole hasło, pass. No i jak widzisz, tutaj to hasło jest w formie zahaszowanej, czyli przy danym użytkowniku, jeżeli chciałbym zmienić jego hasło, no to nie mogę tutaj wpisać hasło jeden dwa trzy, no bo to po prostu nie zadziała. To hasło musi być również zahaszowane. Do haszowania haseł możesz użyć jakiś lokalny soft, bądź też online'owe, na przykład Bcrypt Online, którego właśnie teraz wykorzystam. No i tutaj wystarczy, że wpiszesz hasło, które jest w formie plain, czyli na przykład jeden dwa trzy. No i dam generate hash. No i tutaj mam to zahaszowane. Wystarczy, żeby to teraz skopiował. Wklejam. No i w tym momencie hasło już powinno działać i jest z powrotem ustawione na jeden dwa trzy. Jak widzisz, zalogowałem się hasłem jeden dwa trzy, także jest to też jeden ze sposobów na to, by właśnie odzyskać dostęp do Drupalowej strony, no pod warunkiem, że masz dostęp, pełny dostęp do bazy danych, na przykład poprzez phpMyAdmina bądź inny klient, który umożliwia Ci właśnie manipulowanie danymi w bazie. Dobra, jeżeli nie masz dostępu do bazy danych, no to istnieją jeszcze dwa sposoby do odzyskania tego właśnie dostępu. No i to są sposoby, które już są stricte związane z narzędziem, które nazywa się Drush. Drush to jest takie narzędzie ułatwiające pracę z Drupalem, które między innymi służy na przykład do odzyskiwania dostępu, do odzyskiwania haseł, ustawiania haseł, można ale też robić wiele innych rzeczy. Można czyścić cache, można generować moduły, generować kod, czy inne bardzo przydatne rzeczy. No i ten skrypt Drush jest dostępny przez linię command shell. No i tutaj, żeby mieć do niego dostęp, no to trzeba odpalić konsolę. Ja jestem teraz w katalogu, gdzie jest właśnie zainstalowana moja strona. Tutaj znajduje się pliki strony, jest vendor, no i też jest tutaj dostępny Drush poprzez D D E V. D D E V to jest właśnie narzędzie, to jest taki framework dockerowy, który ułatwia stawianie właśnie lokalnych instalacji, między innymi Drupala, no i on też dostarcza tutaj Drusha od razu w pakiecie, czyli na przykład jak zrobię D D E V Drush status, no to o, nic nie zobaczę, bo wpisałem złą nazwę. D D E V D D E V Drush status, no i tutaj mam dane y, o mojej właśnie stronie, która jest zainstalowana. No widzę, że jest zainstalowana, bo wszystkie dane się wyświetlają poprawnie, y, logowania, czy dane do bazy oraz y, wszystkie wersje Drupala oraz Drusha, P H P, także widzę, że tu wszystko y, będzie działać, także mogę teraz zacząć odzyskiwać dostęp. Jeżeli chcesz zmienić hasło do swojego konta, no to Drushem zrobisz to w bardzo prosty sposób. Jest do tego komenda.
Jeżeli nie znasz komend, no to wystarczy pisać D D E V Drush help, no i tutaj wyświetlą się wszystkie komendy. Jest ich naprawdę sporo. Te, które nas interesują, są związane z użytkownikiem, czyli jest tutaj user i odszukuję, jest user password. Powiedzmy, że nie wiem, jak korzystać z tej komendy, bo jestem nowy w Drushu. Wpisuję D D E V Drush, user password, hmm, chyba muszę wpisać to tak. OK, D D E V Drush help i nazwa komendy i tutaj mam wyjaśnienie, jak mogę użyć tej komendy. No i tu jest przykład, który mogę sobie zrobić, powiedzmy copy paste, copy, wklejam. No i tutaj między tymi pojedynczymi cudzysłowami wpisuję hasło, które mnie interesuje, jeden, dwa, trzy. No i to jest some user, nie ma takiego użytkownika jak... OK, tutaj zapomniałem dać D D E V, OK. I w tym momencie pokazuje mi po prostu, że nie mam takiego użytkownika, some u, także muszę tutaj użyć poprawnej nazwy użytkownika, jaką jest admin. No i w tym momencie hasło admina zostało zmienione na jeden, dwa, trzy, no i się mogę właśnie zalogować na to konto. Zobaczmy, czy działa. To jest admina jeden, dwa, trzy, zaloguj i jestem zalogowany. Dobra. Innym sposobem, jeżeli masz dostęp do linii komend, do shella, no to możesz użyć innej komendy drushowej, która bezpośrednio zaloguje cię na danego użytkownika. Wystarczy użyć komendy drusha D D E V Drush uli i ona wygeneruje nam, wygeneruje nam link do zalogowania się. OK, i teraz wystarczy ten link skopiować oraz wkleić do przeglądarki. W tym momencie nie zadziała, gdyż jestem zalogowany, wyloguję się. OK, no i jak widać, to wszystko działa. Użyłem jednorazowy link logowania i w ten sposób odzyskałem dostęp do Drupalowej strony. Teraz mogę zmienić to hasło na jakiekolwiek inne. No i już pamiętać to hasło, żeby się później bez problemu z powrotem zalogować. Jak widzisz, jest kilka sposobów na odzyskanie dostępu do Drupalowej strony. Jeżeli przyjdzie Ci zmierzyć się z czymś takim, no to masz właśnie kilka opcji, właśnie wysłanie e, instrukcji na maila. Jeżeli nie masz dostępu do S M T P, jeżeli Twój Drupal nie wysyła danych, no to możesz e, zmienić e, te dane w bazie danych bezpośrednio. Oczywiście to hasło musi być zaszyfrowane, żeby zadziałało. No i trzeci sposób to jest, gdy masz dostęp tak naprawdę do serwera, możesz wykonywać komendy Drusha czy inne komendy shellowe, no to możesz wykorzystać komendę na zmianę hasła, czyli user password, bądź na komendę, która wygeneruje Ci link do zalogowania się na danego użytkownika, czyli Drush uli. No i te sposoby dadzą Ci prawie stuprocentową pewność, że odzyskasz dostęp do swojej Drupalowej strony.
To tyle, jeżeli chodzi o odzyskiwanie dostępu. No jeżeli nie chcesz mieć problemów z czymś takim, no to warto korzystać z menedżera haseł, no i tam e, trzymać swoje hasła na przykład do stron drupalowych, tak żeby pamiętać tylko jedno hasło do tego menedżera, a reszta haseł będzie bezpiecznie e, siedzieć właśnie w tym menedżerze i będziesz mógł łatwo podejrzeć, jakie to jest hasło, bez kombinowania, bez e, właśnie stresu, że zaginął Ci dostęp do Twoich danych, Twojej drupalowej strony. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli macie jakieś pytania, sugestie do innych odcinków, bądź ogólnie pytania o wdrożenia systemów, systemu Drupal dla Was, dla jakichś Waszych projektów, no to oczywiście piszcie komentarze, zadawajcie pytania, na pewno będziemy na nie wszystkie odpowiadać. Tymczasem dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku.